Mam dzisiaj przyjemność przedstawić Wam najnowszą linię z serii odkurzaczy automatycznych od firmy Tefal, a jest to Tefal X-plorer Model Series 240 AI Plus. Jeżeli jesteś ciekawy, dlaczego ten odkurzacz jest nie taki pospolity, ze stacją ładującą, to ten materiał jest dla Ciebie. Zapraszam!
Got a monster inside of me. You better watch out if you ignite him. He's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows mean. He gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score. Never getting bored, loves the blood and gore. Always wanting more, feed him from the source. They don't really understand until they feel the force.
Zacznijmy od wyposażenia całego tego zestawu. Tefal x-plorer S240+ Plus AI jest dostarczany z pełnym zestawem akcesoriów, a w zestawie od producenta dostajemy oczywiście robota sprzątającego Tefal x-plorer S240+ Plus AI, stację ładowania z przewodem zasilającym, mopa z mikrofibry do mopowania na mokro. Jest to zestaw, który zapewnia gotowość do pracy od razu po wyciągnięciu z pudełka, bez konieczności dokupywania dodatkowych akcesoriów. Może pierw powiem ogólnie, jak ten zestaw dla mnie, jak ten zestaw zrobił na mnie naprawdę pozytywne wrażenie. Ogólny wygląd urządzenia. Jedną z najbardziej wyróżniających się cech Tefala x-plorer S240+ Plus AI jest jego nietypowy wygląd. Oczywiście w przeciwieństwie do większości robotów sprzątających, które mają klasyczny, okrągły design. Ten model posiada prostokątną konstrukcję i, co podaje producent, jest to kluczowe rozwiązanie, które umożliwia lepszy dostęp do trudno dostępnych miejsc. A jakich na przykład to miejsc? No pomyślcie. No właśnie, takich jak narożniki i krawędzie. Okrągłe odkurzacze mają często trudność z dokładnym sprzątaniem w takich miejscach, więc prostokątny kształt, forma zwiększa efektywność tego modelu. Oczywiście to sprawdzimy. No bo właśnie, ja odkurzacz automatyczny posiadam już go 6 lat, nigdy nie miałem z nim problemów, ale jego kształt okrągły powodował, mimo posiadania oczywiście szczotki bocznej, że w rogach nie był doskonały. Ale wracając do tematu. Robot ten, jak i również stacja dokująca, wykonana jest naprawdę z wysokiej jakości materiałów, które nadają mu nowoczesny wygląd. I nie uświadczymy w tym odkurzaczu żadnych błyszczących wykończeń.
Minimalistyczny design sprawia, że sprzęt doskonale wkomponowuje się w nowoczesne wnętrza, a jego wielkość nie wydaje mi się, żeby powodował duże zamieszanie właśnie w naszym pokoju. Tefal x-plorer S240 AI jest to robot sprzątający, który łączy funkcję odkurzania z mopowaniem. Wyposażony w moc ssącą i teraz uwaga, 8000 paskali jest w stanie efektywnie zebrać kurz, brud oraz większe cząsteczki z twardych podłóg, dywanów. Urządzenie może jednocześnie odkurzać i myć podłogi. Co za tym idzie? No skraca czas potrzebny na posprzątanie. Jeżeli chodzi o nawigowanie tego urządzenia z aplikacją, to kluczową technologią zastosowaną w tym modelu jest naprawdę zaawansowana nawigacja AI, która pozwala urządzeniu na precyzyjne mopowanie pomieszczeń, a robot skanuje przestrzeń za pomocą czujników i kamer plus tej właśnie wieżyczki. I umożliwia mu tworzenie szczegółowych map w domu lub w mieszkaniu. Dzięki temu urządzenie nie omija naprawdę żadnych obszarów i jest w stanie dokładnie zaplanować swoją trasę. A no i właśnie, a co z przeszkodami? Idealnie. Zresztą pokażę Wam potem. Idealnie omija przeszkody i meble. A jak to się przekłada do możliwości planowania sprzątania, wykorzystując telefon, aplikację i łącząc się z tym odkurzaczem? Możliwość planowania sprzątania. Dzięki aplikacji mobilnej użytkownik ma naprawdę pełną kontrolę nad harmonogramem pracy robota. Aplikacja ta pozwala na ustawienie indywidualnych planów sprzątania, które mogą być dopasowane do Twojego codziennego rozkładu. Możesz zdalnie włączyć robota, kiedy jesteś na przykład poza domem i mieć pewność, że po powrocie podłogi będą idealnie czyste. I to nie wszystko, bo dodatkowo dzięki funkcji strefa zakazanych możesz określić obszary, do których robot nie ma dostępu, na przykład przestrzenie wokół mebli lub delikatne przedmioty. Na przykład w moim przypadku, jeżeli masz psa lub kota i on ma na przykład miskę z wodą, która jest zawsze wypełniona po brzegi, to nie chciałbym, aby odkurzacz lekko tyrpał właśnie tą miskę, aby nie spowodowało to zabrudzeń wody na podłodze, czy na przykład jedzenia. Jeżeli chodzi o czas pracy na baterii, to Tefal x-plorer S240+ Plus AI jest wyposażony w wytrzymałą baterię, która pozwala na nieprzerwaną pracę do 120 minut. Jest to wystarczający czas, aby urządzenie mogło doskonale posprzątać mieszkanie o powierzchni do 150 m2. Ale no dobra, jeżeli masz większe mieszkanie czy dom, to w przypadku większych przestrzeni robot automatycznie wraca do stacji ładującej, ładuje się i wznawia pracę dokładnie w miejscu, w którym przerwał.
A jak jest z łatwością użytkowania tego robota? Korzystanie z robota jest bardzo proste. Intuicyjna aplikacja pozwala na sterowanie urządzeniem z poziomu smartfona, a użytkownik może wybrać tryb sprzątania, dostosować intensywność pracy lub zaplanować harmonogram na cały tydzień. A dla tych, którzy wolą tradycyjną metodę, robot posiada również fizyczne przyciski na obudowie, które umożliwiają nasz szybkie uruchamianie bez konieczności używania aplikacji. No właśnie, a dla kogo to jest? No bo czasem szybciej jest podejść do robota i nacisnąć sprzątanie, lub osoby w podeszłym wieku, które nie radzą sobie w dzisiejszych czasach z nowościami technologicznymi. To właśnie dla tych ludzi Tefal zrobił taką przyjemność, że po prostu umieścił dwa przyciski fizyczne. Jeden przycisk jest to przycisk od uruchamiania i wyłączania odkurzacza, a drugi jest to powrót do domu. Teraz przejdziemy sobie do testu praktycznego i pokażę Wam, jak ten odkurzacz radzi sobie na twardych powierzchniach, na dywanach i co najważniejsze, w narożnikach i rogach. No i dobra, panowie i panie, ostateczny test praktyczny, czyli nie wiem, czy tutaj będziecie widzieć, ale zaraz przełączę się na iPhone'a, spróbuję zrobić tak, żeby widać było te zaschnięte plamy. Podejrzewam, że sobie nie da rady, bo nawet mop ręczny i szmata mogłaby nie dać rady, ale zobaczymy, ponieważ ten odkurzacz ma mopa oscylacyjnego. W tym momencie na iPhone'ie widzicie na pewno plamy. A potem przetestujemy sobie jeszcze worek ryżu. Odkurzacz już podąża. Tak jak widzicie, tutaj mam iPhone'a ustawionego, więc powinien go ominąć. On go nawet nie dotknie. I zobaczcie na tego mopa, jak on działa. Fantastycznie. Zobaczcie, wykrył dywan i automatycznie przestał oscylować lewo i prawo. Może jest troszkę za ciemno. Zaraz wam to pokażę. Tak, żeby nie zaburzać oświetlenia telefonowi, ale to później zobaczymy sobie na koniec, w razie czego.
Jeżeli sobie ten odkurzacz z takim zabrudzeniem poradzi, który musiałem tak naprawdę drapać paznokciem, to myślę, zobaczcie, nawet nie wjedzie w statyw z telefonem. Ten odkurzacz jest naprawdę, naprawdę fajnie inteligentny. Algorytm, co zrobiła firma Tefal, naprawdę według mnie odwalili kawał porządnej roboty. Za chwilę zobaczycie test praktyczny, kolejny test praktyczny, wykorzystując skarpetki. I to jeszcze, gdyby tego było mało, koloru czarnego. A jak wiecie lub nie, kolor czarny dla odkurzaczy jest to naprawdę duży problem. I zobaczymy, czy zabierze ze sobą, czy nie. Dobra, odkurzacz skończył. On już sobie jedzie do bazy, a ja zapraszam Was do kolejnego testu praktycznego. Kolejny test praktyczny. Wybierzemy sobie i sprawdzimy, czy będzie omijał takie rzeczy jak na przykład skarpetki. Ok, mamy odkurzacz. Rzucamy pierwszą skarpetkę. Zobaczcie. Pierwszą rzecz ominął. Ta skarpetka jest oczywiście nie jest zgnieciona w kulkę, tylko położona prosto. Następna rzecz to slipki. Po prostu je rzucimy. No zobaczcie, on ich w ogóle nie dotyka. Co dalej? Biała skarpetka. Od razu zaczęliśmy od czarnej, więc myślę, że jeżeli tą skarpetkę porzucimy tam, to również odkurzacz jej nie zabierze. Był naprawdę bardzo blisko, ale popatrzcie. Zobaczcie, co on robi. Lawiruje pomiędzy skarpetkami. I jak widzicie, myślę, że nie ma sensu testować tego dalej. Przejdziemy sobie zaraz do kolejnego testu praktycznego. No i generalnie ten film będzie długi, ale wydając 3000 zł, myślę, że warto zostać po prostu do końca. No i cóż, panowie, My jako płeć przeciwna do płci pięknej mamy tendencję do właśnie zostawiania różnego rodzaju rzeczy na podłodze. A ja zapraszam do kolejnego testu praktycznego. I zaczynamy test praktyczny, kolejny, myślę, że już ostatni, aby mieć pewność, że ten odkurzacz jest dla Ciebie. Wysypałem tak naprawdę jeden worek ryżu. Zobaczcie, tutaj jest dowód, ale zapomniałem włączyć nagrywania, no i po prostu nie będę powtarzał tego procesu po prostu dwa razy. Więc myślę, że pół worka ryżu, co mu zostało, będzie adekwatne do tego, abyście po prostu mogli stwierdzić, że ten odkurzacz jest ok, jest spoko, jest dla Was. No bo wydając 3000 zł, chciałbym dowiedzieć się jak najwięcej informacji, czy taki odkurzacz po prostu da radę u mnie w domu, u Ciebie w domu, u Was w domu.
I like to get paid, that's why I work every day. I'll be making money till I'm in my grave, don't care what they say. I buy time with my money, laughing to the bank cause it's funny. The money keep coming, I manifest it. Sing these lyrics and you'll get it. I'm the bank, come invest it. I attract and I have it, money finds me attractive. I'm the type to make commas, turn a profit. I'm the boss, Willy Wonka, but it ain't chocolate. Yeah, I'm just being honest, I work for this shit. I'm usually modest, but this beat lit, so I'm going off thoughtless, talking my shit. Yeah, I'ma be the hottest designer in drip.
Jeżeli bym wybrał jeszcze raz lub będziemy czekać do końca, jestem pewien, że odkurzacz zbierze 99,9% ryżu.
I'm just coming with the rawness.
A przypomnę, wysypałem na twardą podłogę cały worek ryżu. Jakie ten odkurzacz ma dodatkowe funkcje? Oprócz oczywiście standardowych funkcji odkurzania i mopowania, to Tefal model X-plorer Series 240 AI Plus oferuje kilka dodatkowych udogodnień, takich jak tryb cichy. Urządzenie pracuje niemal bezgłośnie, co pozwala na sprzątanie w nocy lub w obecności małych dzieci. Dodatkowo posiada wirtualne ściany. Za pomocą aplikacji można ustawić wirtualne ściany, które ogranicza robotowi dostęp do określonych pomieszczeń lub danego miejsca. Oczywiście pamiętaj, aby każde urządzenie, również ten odkurzacz, aktualizować na bieżąco, co oznacza, że z biegiem czasu urządzenie to może zyskiwać nowe funkcje. Jakie? Jeszcze nie wiadomo, ale na pewno Tefal nas zaskoczy. Ok, podsumowując, Tefal x-plorer S240+ Plus AI to robot sprzątający, który łączy w sobie zaawansowaną technologię, taką jak sztuczna inteligencja z prostą obsługą. Jego nietypowy prostokątny kształt pozwala na dokładne sprzątanie właśnie narożników, a moc ssania na poziomie 8000 paskali i funkcję mopowania czynią go wszechstronnym urządzeniem do codziennego utrzymania czystości w domu. Jego największą zaletą to precyzyjna nawigacja, możliwość planowania sprzątania oraz naprawdę bardzo długi czas pracy na jednym ładowaniu, uwzględniając jego naprawdę niebywałą moc ssania, która wynosi aż 8000 paskali. To byłoby na tyle. Pamiętaj, że link do tego odkurzacza, jak również do najniższych cen znajduje się pod filmem. I pamiętaj, bo byłoby mi naprawdę bardzo miło, jeżeli zostawiłbyś łapkę w górę, przycisk subskrybuj, a jeżeli już to zrobiłeś, to fajnie by było, jakbyś kliknął dzwoneczek. Trzymajcie się, mam nadzieję, że dzisiejszy materiał wpadł Wam do gustu, bardzo Wam się podobał. I to wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się, do zobaczenia, a my widzimy się już niebawem w nowym materiale. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!